Czy Twoje ceny usług fotograficznych są za wysokie? I na pewno każdy fotograf to przechodzi i ma to w głowie, że co chwilę pojawiają się nowe osoby, które gdzieś mają te stawki dużo, dużo niższe. No i często jest tak, że martwimy się, co z tą branżą będzie i tak dalej. Ale czy naprawdę boisz się osób, które dopiero zaczynają? Bo jeśli tak, no to znaczy, że robisz coś nie tak, czyli albo oni robią takie same zdjęcia, bo jeśli klient wchodzi na stronę takiej osoby, która dopiero zaczyna i na twoją, no to powinien tutaj jednak widzieć różnicę w wartości i w tej cenie. Jeśli tego nie ma, no to znaczy, że coś jednak robimy nie tak, no i trzeba coś polepszyć, no bo klient zapłaci więcej, ale tylko w sytuacji, kiedy zobaczy wartość dla siebie, doceni to, co my robimy, czyli albo musimy podnieść swój warsztat, bo o tym też trzeba pamiętać, a wielu fotografów o tym zapomina, że zatrzymują się na jakimś poziomie. Też osoby młode, które się teraz pojawiają na rynku, szybciej jakby dochodzą do pewnych efektów, ze względu na to, że jest większy dostęp do jakichś kursów, szkoleń, czy nawet na YouTubie, gdzie tą wiedzę można znaleźć za darmo. Szybciej jesteśmy w stanie dzięki też fotografii cyfrowej się rozwijać i testować różne rzeczy. Na przykład w sytuacji, kiedy jeszcze były czasy analogowe, no nie było takiej możliwości, bo tam wszystko trzeba było ręcznie notować, sprawdzać, dopiero po wywołaniu widzieliśmy jakiś efekt końcowy, dlatego warto o tym pamiętać. Tutaj musimy coś wejść. Ja na przykład osobiście poszedłem też w fotografię hybrydową, czyli coś, co wyróżnia mnie na rynku. Jest to nisza, w którą ja się wstrzeliłem i moi klienci właśnie czegoś takiego, takiej usługi szukają, a wiem, że dzięki temu mogę też te ceny mieć wyższe w porównaniu do zwykłego fotografa. Fajny sposób, żeby odnaleźć się we współczesnej branży, więc jakby zawsze podejdźmy do tego z perspektywy takiej zadaniowej, czyli sprawdźmy, dlaczego tutaj zaczynamy się martwić albo dlaczego klienci u nas nie rezerwują terminów, nie ma zapytań, więc coś musi być nie tak. Na przykład często jest tak, że te osoby młode mają więcej energii, jeśli chodzi o marketing, czy na przykład media społecznościowe, więc teraz jest kwestia, czy na przykład możemy pójść w płatną reklamę, czy ewentualnie douczyć się, to możemy na przykład zrobić, żeby w tych mediach społecznościowych zaistnieć. Nie patrzmy z perspektywy tego, bo zawsze będzie nowa, świeża krew i jest tak w każdej branży, więc jakby tylko zastanawiając się nad tym, no to nigdy do niczego nie dojdziemy. Samo obniżanie ceny tutaj nie zawsze jest rozwiązaniem, ze względu na to, że wtedy może znaczyć, że będziemy musieli nasz biznes zakończyć. Dlatego spróbujmy dotrzeć do tego, co powoduje, że klient wybiera kogoś tańszego, a nie nas, bo jeśli my pokażemy tą wartość, pokażemy nasz profesjonalizm i dlaczego warto tą większą kwotę zapłacić, to wtedy odnajdziemy się na rynku. Daj znać w komentarzach, jak to z twojej perspektywy wygląda. Rzeczywiście boisz się tak nowych, świeżych fotografów, ewentualnie może dopiero zaczynasz i nie wiesz się na przykład, jak jeszcze wycenić.